Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o złości, o gniewie, o po prostu, krótko mówiąc, wkurwie. Temat ten wypłynął samoistnie i podpowiedziała mi go koleżanka, z którą sporo rozmawiałam o tym, jak ostatnio się czuję. A ostatnio mam bardzo, ale to bardzo wysoki poziom irytacji. Z tego też powodu w tym momencie podwyższamy z moim lekarzem Rispolept z połowy miligrama na zero przecinek siedemdziesiąt pięć. No bo jest ciężko. Poza faktem, że ciągle dłubię skórki u rąk i po prostu je obrywam, to naprawdę wkurwia mnie wszystko, nawet powietrze, którym oddycham. I najpierw opowiem Wam o tym stanie, a potem opowiem Wam, jak sobie z tym radzę. No to tak. Dnia dzisiejszego czuję się strasznie zirytowana, tak samo jak na przykład wczoraj i tak jak zdarzało mi się tydzień temu. Jak mówiłam, ten stan chwilę trwa. I to, co dzisiaj mnie po prostu dobija i dojeżdża, to jest pies mojej siostry. W tym miejscu z góry mówię wszystkim miłośnikom psów, żeby się nie obruszali, bo nie chodzi o to, że ja nie wiem, nie lubię psów jako takich, ale po prostu ten konkretny pies w moim domu doprowadza mnie do szału. Otóż moja siostra wyjechała w delegację i postanowiła podrzucić mi psa. Raz enty zresztą. Z tym psem są problemy. Jest niewychowany, nieułożony, nieogarnięty po wzięciu ze schroniska. Pies jest oczywiście straumatyzowany. No ale behawiorysta powiedział, że nic nie zrobi, bo cocker spaniele tak mają, że mają psia A D H D i ogólnie nic się nie da zrobić, bo mają deficyt uwagi. Czy tak jest? Nie wiem. Ten na pewno ma. Poza faktem, że on się nie nadaje do trzymania w blokach, bo biega za każdym samochodem, który jedzie, za każdym i szczeka po prostu jak chory. I siadam z nim wtedy, próbuję go obejmować, żeby go odbodźcować trochę i głaskać. Jak słuchajcie, to po prostu nic nie daje. To po prostu nie daje nic albo daje na moment. Co poza tym? Niby merdu merdu do każdego pieska, ale do każdego startuje z mordą. I oczywiście ma kaganiec. No i co z tego? Wali tym kagańcem wszystkich. Rzuca się do ludzi do nóg. Straszy ludzi. Więc generalnie i tak tylko dlatego, że ja cisnęłam, to siostra kupiła kaganiec, bo wcześniej jakąś kobietę złapał mi normalnie za spodnie, bo nie dam rady go utrzymać. W każdym razie piesek jest bardzo problemowy.
Chodzi, zipie. Oprócz tego sypie się z niego sierść na potęgę. Po prostu wychodzą z niego włosy, on przejdzie przez przedpokój, są tam włosy, no i piach, bo pies jest długowłosy. Mój kot nie je przez niego. Nawet jeżeli uda mi się psa zamknąć w drugim pokoju, to kot ze stresu po prostu nie żre. A jak nie żre i jest głodny, to żyga żółcią. Wszędzie i równo. Ewentualnie nażre się jak głupi w którymś momencie i żyga żarciem, czyli jakby efekt jest ten sam, kot jest głodny. Kot jest wystraszony. Z kotem są same problemy, oczywiście też atakuje psa, bo jest wystraszony. To, co mam w domu systematycznie, to jest piach, kudły, łącznie z tym, że wchodzi mi na kanapę, ale po prostu mnie telepie, jak coś takiego widzę, ale w nocy wchodzi, po sierści w nosze. Kot jest, jak już mówiłam, głodny, więc mam problem z kotem. Od czasu do czasu wskakują na siebie i robi się jadka, zanim się ich tam nie rozdzieli. Chwała Bogu, na razie nic się złego im nie stało. Ja nie jestem w stanie tego znieść. Nie jestem w stanie znieść tego zipania. Nie jestem w stanie znieść dźwięku tup, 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 tup nieustannie tymi pazurami po panelach. Ja jestem bardzo wrażliwa na dźwięki i dźwięki mnie y, strasznie triggerują, a on ciągle te dźwięki wydaje. Jak nie takie, to srakie. Chrumka, ciumka. Robi jakieś rzeczy, no i przede wszystkim sierści. Ja nie mam możliwości nawet jogi poćwiczyć, bo w momencie, kiedy, nie wiem, odkurzałam, to za minutę wszędzie jest piach i sierść. Ja dostaję amoku. Ja dostaję po prostu żywcem amoku. Z tym wszystkim, co się dzieje, ja nie jestem w stanie tego przeżyć. Ja mam poukładane życie po to, żeby się nie dobodźcowywać. Dla hodowca to jest ważne, żeby miał pewną stabilizację. Po to, żeby jakby, wiecie, nie było tych wahań. Ja sobie ułożyłam stabilizację. Mam spokojny dom z kotem, jaszczurkami i ślimakami. Mam achatiny. To są wszystko spokojne zwierzęta, które przebywają, a jeszcze węże, przebywają w określonych miejscach. I jakby one się nie ruszają. A kot jest spokojny, co prawda miauczy, nie? Jest upierdliwy, bo on miauczy, ale z drugiej strony ja się już do tego trochę przyzwyczaiłam i wiem, że mój kot jest gadułą i ja to po prostu przez większość czasu jestem w stanie ignorować.
Ale tego nie jestem w stanie zdzierżyć. Po prostu nie jestem w stanie. A siostra mi wraca dopiero następnego dnia. Już ten pies jest jeden dzień, w sumie trzy. Ja mam wrażenie, że dostanę amoku za moment. Bo to mnie podbija i powoduje, że mnie wszystko wkurwia. Po prostu wszystko. Totalnie. Jestem jak chodząca bomba zegarowa. I po prostu, ponieważ staram się nie wybuchać na tego psa, bo to jest nie jego wina. Ale mnie w środku telepie, nie? Co robię, żeby telepało mnie mniej? Na mnie techniki takie najprostsze pod tytułem pooddychaj sobie pomagają mocno średnio. Ale pomagają. Więc po pierwsze, ja oddycham. Po drugie, ja sobie mantruję moją mantrę, która mnie uspokaja. Powoli, spokojnie. Siedzę, czuję, że mnie telepie. Takie powoli, spokojnie. Powoli, spokojnie. Powoli, spokojnie. To pomaga mi się wyciszyć. I wiem, że wielu osobom też pomaga, jeżeli znajdziecie, znajdziecie sobie taki swój jakiś, czy swoje zdanie, czy właśnie jakąś yy, afirmację, czy będziecie, no w każdym razie będziecie to jak mantrę powtarzać, czyli w kółko, to tak naprawdę na tym można skupić myśli bardzo dobrze i, yy, i się wyciszyć. W ogóle to samo działanie przecież mają ogólnie mantry, albo modlitwa powtarzana, no bo to też chodzi o to, żeby zająć mózg czymś, co jeszcze wycisza. Więc to mi bardzo pomaga, tak na pierwszy atak złości, a potem, żeby rozładować napięcie, ponieważ sport mi nie pomaga, ja się po sporcie bardzo źle czuję, mnie sport triggeruje i jeszcze mam wyższy poziom adrenaliny, więc bardziej jestem jeszcze nabuzowana. Więc ja się staram zająć po prostu głowę czymś innym. W tym wypadku zajmuję się pracą. Czy ja albo przygotowuję sobie coś na coachingi, albo teraz przygotowuję projekt, w którym jestem jakby cała zaangażowana i cała w tym projekcie jestem. Niedługo się dowiecie, jaki to jest projekt. Wrzucę oczywiście Wam tutaj info. Natomiast w tym momencie jeszcze nie uchylam rąbka tajemnicy, natomiast mówię, jestem w to bardzo jakoś tam, wiecie, właśnie zaangażowana. I to pomaga mi się właśnie od tej złości gdzieś odsunąć. I jest to jeden ze sposobów właśnie kanalizowania negatywnych emocji, czyli przekierowanie swoich emocji w inną stronę. I właśnie mówi się, że najlepiej, jeśli jest to jakaś dziedzina sportu, gdzie można fizycznie się wyładować, albo właśnie przekierowywanie myśli w inną stronę, co powoduje takie wyciszenie. U mnie działa to najlepiej.
Swoją drogą, jeżeli chcielibyście przepracować swoje emocje, to zapraszam Was na coachingi. Natomiast powiem Wam tak ogólnie, że mm, praca z emocjami bardzo dużo daje i że najważniejsze jest zaakceptować swoją emocję i pamiętać o tym, że każda emocja jest naturalna, każda emocja o czymś nam mówi i w każdą emocję można wejść, również we wkurw. Ważne jest tylko to, żeby on się nie przekładał na agresję. Bo pamiętajmy o tym, nie? Że gniew to jest to, co czujemy, a agresja to jest to, co robimy. Więc ważne jest to, żeby się jakby nie wyżywać, nie wiem, fizycznie, psychicznie, tylko żeby umieć sobie z tą złością w tym wypadku poradzić. I to można fajnie wypracować. Ja uważam, że mi się udaje, bo kiedyś potrafiłam, nie wiem, jak byłam młodsza, rzucać przedmiotami, zdarzało mi się krzyczeć bardzo, zdarzało mi się wybuchać płaczem, na ogół z krzykiem jednocześnie, a teraz, teraz naprawdę nie. Czasami zdarza mi się ze złości popłakać, ale to też jest forma jakby upuszczenia emocji. Więc naprawdę uważam, że ogarnęłam to bardzo spoko. Ale jednak w środku czuję złość. I to taką, słuchajcie, naprawdę wszechogarniającą złość. Tego może w tym momencie nie widać, bo staram się tutaj mówić do Was spokojnie. Ale naprawdę pokłady tego są, są poważne i kiedy rozmawiam z kimś w rozmowach prywatnych, to no, nie szczędzę łaciny kuchennej, tak zwanej, yy, czyli żywą inwektywą chlustam i yy, no i, i tak, zdarza się. Ja Wam tutaj załączę M P trójkę, w której ja się wypowiadam do koleżanki. To było chyba z zeszłego tygodnia. Żebyście zobaczyli, jak to wygląda na żywo, kiedy mimo wszystko jestem bardziej emocjonalna i to jest y, i tak ogarnięte w miarę. Natomiast y, tam dla odmiany poruszam jakby zupełnie inne problemy, które w danym momencie mnie y, bardzo triggerowały. Tak jak właśnie kwestia sportu, jak miauczący kot, jak to, w jaki sposób się czuję ze swoim ciałem. Tutaj z góry mówię, że to może triggerować osoby, które mają zaburzenia odżywiania albo jakieś problemy z postrzeganiem siebie. Także jeżeli macie taki kłopot, to nie słuchajcie tej M P trójki może. Natomiast reszta może, że tak powiem, zobaczy fragment mojego prywatnego życia, jeżeli was to ciekawi. No i jakby tym się chciałam z wami podzielić. No i bardzo proszę jakby finalnie, że jeżeli będziecie pisać komentarze, to oszczędźcie sobie może behawioryzmu typu psiego na zasadzie, co ja powinnam robić, czego nie powinnam i co robię źle. Bo jakby, słuchajcie, to nie jest mój pies. I ja nie będę wychowywać cudzego psa przez trzy dni, dwa razy w miesiącu albo raz w miesiącu. Mam nadzieję, że teraz dużo rzadziej się to będzie przytrafiać, bo chyba po prostu powiem asertywne, nie ma mowy.
Bo pomoc siostrze pomocą siostrze po prostu, no to mi dezorganizuje życie i ja się czuję koszmarnie. Koszmarnie po prostu. No ale tak czy siak nie będę cudzego psa wychowywać. Robię co mogę, żeby nie zatruł życia yy, mi i innym osobom. Także please, yy, tego typu uwagi sobie po prostu spuśćcie. Yy, natomiast jeżeli ktoś się chce podzielić tym, jak się czuje, jak radzi sobie z gniewem, jak sobie z gniewem nie radzi, yy, ewentualnie jakieś inne uwagi, to oczywiście piszcie to w komentarzach, bo to jest zawsze przydatne dla mnie i dla innych. No i oczywiście, jak już mówiłam, jeżeli ktoś chce popracować z emocjami, to zapraszam Was na coaching, na moją stronę w w w kropka dwubiegunowa przez v kropka p l. No i oczywiście na moją społecznościówkę, na Patronite'a i na buycoffee kropka to, jeżeli chcecie mnie jakoś wesprzeć. Trzymajcie się, kochani, i oby jak najspokojniejszego dnia i, i w ogóle najspokojniejszych dni. Trzymajcie się, pa!
Kurwiłam się, bo ten kolega, który mi napisał, że miłego dnia, udanego tygodnia, napisał coś tam, co się dzieje. Ja mówię, że po prostu gównianie się czuję. On stwierdził, daj spokój, ja czasem też tak mam, mm. Ale daję radę. A już z takim wkurwem, ale staram się być miła. Ja mówię, ja też daję radę. To zupełnie nie o dawanie rady chodzi. To chodzi o to, że robię rzecz za rzeczą. Robię, bo robię. Oddycham, kurwa, bo oddycham, ale to nie oznacza, że mnie to bawi, ani że to jest udane, ani tym bardziej, że jest to miłe. A dzisiaj po prostu naprawdę żygam wkurwem, żarem i rozpaczą. Doprowadza mnie wszystko do szewskiej pasji. Od kota zaczynając na jebanym treningu, który zaczęłam robić, kończąc. Sport mnie wkurwia. Nie wydzierają mi się żadne jebane endorfiny. Żadne. Wydziera mi się kortyzol. Mam pospinane mięśnie, jestem wściekła. I mam ochotę roznieść wszystko dookoła po treningu, mimo że na przykład jestem zmęczona. Po prostu wkurwia mnie. Kiedy mam poświęcić minutę na sport, to mam wrażenie, że mogłabym spędzić tę minutę w każdy lepszy sposób możliwy niż sport. Ćwiczę jogę, ale to tak dziesięć minut dziennie, nie? Max. Po prostu to jest dla mnie strata czasu. Największa możliwa. Po prostu nie cierpię. Organicznie. Plus do tego mi się dzisiaj załączyło to, że czuję się jak wieloryb. To już wczoraj mi się załączyło, nie? Nie mogę siebie znieść. I jakby ja rozumiem Bartka, że mu się podoba estetycznie to, co widzi. Ja rozumiem nawet stojąc przed lustrem, że ogólnie to ciało mi się dobrze rozkłada i ogólnie wyglądam dobrze. Ale ja nie mogę znieść tego, w jaki sposób ono po prostu na mnie pracuje. Ja robię krok i czuję, jak ono się na mnie porusza. I dostaję amoku. Ja jestem w stanie siebie znieść wtedy, kiedy sterczą mi kości. I to jest dla mnie estetycznie spoko. Ja się dobrze ze sobą wtedy czuję. Przede wszystkim to ciało się nie porusza.
Boże, ja dostaję amokła, ktoś by mi pazurami po tablicy jeździł, jak ja czuję z każdym krokiem, jak ono się rusza. Ja dostaję pierdolca po prostu. I to nie chodzi nawet o kwestię tego, jak wyglądam, chociaż to też mi się nie podoba. Ale o Jezus. Więc mówię, teraz mnie wkurwia wszystko, chyba nawet to powietrze, którym oddycham. Więc dzisiaj to jest bardzo zły pomysł, bo ja się staram w tym nie płynąć. I tak już popłynęłam, bo się zaczęłam tutaj, wiesz, wyflaczać. I może jak się czymś zajmę, to może będzie lepiej. Także nie gniewaj się na mnie, ani wiesz, tam się nie urażaj, bo tu nie chodzi o ciebie, tu chodzi generalnie o to, że też poza tym, jak ci napisałam, nie chcę ci tam obrzygać tym wszystkim bardziej niż to robię teraz. Po prostu jest chujowo i chciałabym to jakoś przetrwać. Nie wiem po co, bo tak naprawdę pewnie kolejny dzień będzie tak samo chujowy. A jak nie, to trafi się za parę dni tak samo chujowy dzień, bo chujowość nie zniknie, nie? Można ją przyklepać kurwa łopatką i położyć na niej dywan, nie? Ale tak będzie śmierdziała i tam będzie, także można aerozol rozpylić. Ale nie zmieni faktu, że pod dywanem będzie uklepane gówno. Mam nadzieję, że ty się będziesz bawiła przez ten czas lepiej niż ja się bawię teraz. Powinnam zabrać się za chwilę za pracę, więc nie wiem, trzymaj za mnie kciuki, żebym cokolwiek zrobiła dzisiaj i nie rozjebała aparatu, bo mam zamiar nagrywać filmik i żebym zniosła to, jak wyglądam, bo też nie chcę tego filmiku nagrywać, bo wyglądam jak dupa z krzaka i ogólnie włosy mi się nie układają, kresek nie umiem malować, to po prostu zgroza. Po prostu kurwa zgroza. A muszę to już ogarnąć, bo czas najwyższy i pora. No dobra, to ja się zabieram może za te studia albo za cokolwiek, żeby poczuć się mniejszym przegrywem dzisiaj.